To nie zimno, nie? Będziemy coś naprawiać. Chcesz zobaczyć? No to nie zobacz. Tutaj się włącza wiatrak. Ten wiatrak nie działa. Działa tylko na ostatnim biegu. Widzisz? Trzeba to naprawić. No tak, tutaj jest takie coś. Wyjmiemy to za chwilę i ci pokażę. No to nie zobacz, tu są takie dwa kołki. Widzisz?
Nie widzę.
Tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest drugi. Się odciąga i się to o, odchyla. O, tu jest rezystor, który trzeba wyjąć. To dziadostwo. Wiesz? To musimy wyjąć.
A to widzę silnik.
Widzisz silnik? No właśnie ten silnik nie dmucha nam powietrza. Tak jak trzeba. Trzeba wyjąć ten rezystor i go naprawić. Zobacz, Antoni, to jest popsute. I to trzeba naprawić.
Gdzie to popsute?
No, to jest tak popsute, że tego nie widać, że to jest popsute.
Chyba tu.
Zaraz ci pokażę, jak to się zrobi.
To chyba tu jest popsute.
No, to jest chyba to, no. Rezystor naprawiony. Dwa przewodziki. Tu akurat jest 35 A, ale podobnież to załatwia sprawę. Znalazłem to na YouTubie, więc powielam czyjąś myśl techniczną. Zobaczmy, czy to działa. Rezystor założony. No i kręcimy, nie? <laughs> Działa. 1, 2, 3, 4. Jeszcze raz. 1, 2, 3, 4. Prima sort. Nic się nie spaliło. <laughs> Dziękuję, YouTube.